Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Bike, witamy Bikeshow Wita z Przemyśla.
Tak, w Przemyślu jesteśmy.
Bikeshow podąża za rekomendacjami. Pytaliśmy wczoraj na Instagramie, gdzie mamy iść w Przemyślu na kawkę i na ciastko. Pojawiło się parę opcji, z których większość się powtarzała po kilka razy. I właśnie jedną z nich był Selfier. I tutaj też ruszyliśmy, ponieważ skupiamy się dzisiaj przez pogodę na wątku podróżniczo-kulinarnym, więc testujemy kawkę, a potem idziemy szukać, polować na pogodę, przetestować którąś z rundek, które nam podesłaliście.
A właśnie minęliśmy dwóch kolarzy, którzy jadąc, tak, pozdrawiamy głęboko.
Pozdrawiamy. Minęli nas i gadali o tym, że słyszałeś, bikeshow przyjechał, przyjechali wczoraj.
Przyjechali się.
Pozdrawiamy chłopaki, było blisko.
Szkoda, widzieliśmy was.
Więc do kawy fajnie sobie wziąć jakieś takie ciastko. A na przykład mamy fajne pączki z pistacją, gdzie tak naprawdę nigdzie takich pączków nie ma. Mamy pączki z wiśnią i z różą. Rogale fajne są, też są z taką, można powiedzieć, kwaśną wiśnią, albo takie bardziej na słodko i można powiedzieć też zapychające. Tego wujka Marcina to jest biały mak, marcepan, więc one są też fajne. No i przede wszystkim drożdżówki na słono.
To było mega, że jeżeli pani to ogląda, a nie chociaż może ogląda, bo może gdzieś się oznaczy, to naprawdę szacunek za podejście i za... Jesteśmy tak zbombardowani informacjami.
Pierwszy raz czułem się w kawiarni zaopiekowany.
Tak, naprawdę było to niesamowite. Natomiast wybaczcie nam, jeżeli już będziemy mówić z akcentem od tego momentu, ponieważ jesteśmy intensywnie bombardowani akcentem kresowym od...
Się przyswaja automatycznie.
A ja mam tak też tak mam, że ja od razu zaczynam mówić, <laughs> łapię akcent.
Tak, i od razu odbijam. Także teraz może być tak, że będzie taki akcent w radiu czasem.
<laughs> Będzie.
Ale to jest bardzo miłe, takie lokalne.
Uwielbiam to. Dla mnie to jest jeden z przyjemniejszych w Polsce ogólnie. Jeśli kogoś z Was interesuje, to czemu akurat Przemyśl? Sprawa jest bardzo prosta, po prostu zrobiliśmy szybki przegląd miejsc, gdzie ma nie padać w weekend majowy, no i wychodziło nam na to, że jest duża szansa, że właśnie od poniedziałku do środy przynajmniej w Przemyślu będzie sucho, a tak się składa, że nigdy tu nie byliśmy na szosie.
No i można obskoczyć 4 msze do południa, bo 5 kościołów koło siebie.
Bo jest 15 kościołów obok siebie, tak. Faktycznie fotogeniczność rynku i Starego Miasta, jeżeli chodzi o ilość obiektów sakralnych, jest naprawdę fenomenalna i są bardzo ładne. W każdym razie ja byłem tutaj raz na maratonie MTB. 6 lat temu to był mój Pierwszy maraton MTB jako redaktora magazynu rowerowego. Wtedy zacząłem pracę w magazynie rowerowym. I to był też ostatni maraton w moim życiu, ponieważ uznałem, że taka orka w takich warunkach pogodowych jak wtedy jednak jest, nie kalkuluje się finansowo, jeżeli chodzi o utrzymanie roweru. Przerzuciłem się na szosę i na gravela i to był mój ostatni kontakt z Przemyślem. Ale miasto zapisało mi się bardzo pozytywnie, w związku z czym stwierdziłem, że fajnie tu będzie wrócić. No i jesteśmy. Cóż, no idziemy na rower, mamy trasę 90 km przez Arłamów. Ogólnie to rzecz biorąc, zawsze na tego typu wyjazdach bazujemy na trasach, które wy nam gdzieś podeślecie na grupie facebookowej, więc tam was zachęcam oczywiście, żeby sobie wejść. I oczywiście wiemy, że na pewno dzisiaj coś pominiemy na tej trasie, nie zobaczymy wszystkiego, ale naprawdę jest tak, że nie da się w 2 dni zobaczyć wszystkiego. Ja wiem, że każdy z was ma 1000 pomysłów i każdy wie lepiej, co warto bardziej zobaczyć. Dobra, dość tej turystyki. Trasa na dzisiaj. Przemyśl. 90 km, wybieramy, lecimy. Oczywiście znowu zaczyna wiać, o kurde. Przynajmniej kawałek z wiatrem będzie fajny. Ale traska myślę, że spoko. Na pewno jest na niej Arłamów i podobno parę innych fajnych miejsc. Mamy też plan, żeby na koniec dnia pokręcić się po samym Przemyślu i parę tych hopek w mieście jeszcze. Jeżeli nie będzie nam bardzo zimno albo nie będzie padać.
A ja mam pytanie do fanów, które to zawsze nurtuje. Czy skarpetki na czy pod ocieplacz?
Dokładnie. Jak masz czarne, to tam ganz egal. Poszło. Lecimy i koniec dzisiaj kanału lifestyle'owo-kulinarnego. Lecimy na trasę. Teraz będzie o rowerach, normalnie.
Yeah. Lately I just wanna run it up. Count a check or something. I've been really in the field, love the, yeah. Wanna, I've been really in the field, love the rush, I love the feel. Lately I just wanna run it up.
Słoneczko jak zamówione.
Tak jak w Kazimierzu.
Panorama. No. Panorama na Stary Przemyśl.
Nigdy tam nie byłem.
Wjazd do Przemyśla i co? I ruszamy na traka. Bo rzeczywiście zdążyliśmy pojechać źle.
A wjazd do Przemyśla jest lepszy niż
Wjazd jest bardzo ładny. Pierwszy podjazd za nami. Nie nagrywany, bo taki, no nie bardzo do nagrywania, bo na razie jest po prostu główna droga, którą sobie jedziemy w stronę Sanoka. Pogoda, jak widzicie, czasem słońce, czasem deszcz, taka typowo majówkowa. Paweł dojeżdża. Ogólnie rzecz biorąc, to z Pawłem jesteśmy królikami doświadczalnymi, ponieważ możemy wam już trochę powiedzieć po tym, jak się jeździ po szczepionce, bo obydwa jesteśmy Team Pfizer po pierwszej dawce i no i było...
<clears throat> Mnie lekko przytyka.
Pierwszy dzień był taki sobie był, ale i tak spodziewamy się zabawy dopiero po drugiej dawce, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to jest po szczepionce z rowerem zaraz po, to tak średnio bym powiedział, tak średnio. Jak ci się podjazd podoba?
Oj, trasa? No taka droga, no.
Na razie droga, zobaczymy, co będzie dalej, ale najważniejsze jest to, że dzień jest wygrany, bo mimo tego, że według prognozy pada, to da się jechać. Jest ciepło, asfalt jest suchy, jest zielono, jest wiosna, więc bueno.
Nie ma co narzekać, no.
Nie ma co narzekać, no. W końcu wyrwaliśmy się na rower, nie?
Pewno, że pokręcone.
O, a teraz coś nowego, bo zaczął padać grad. Także nowy stan skupienia wody dzisiaj do dodania. Ale robi się trochę bardziej dziko i trochę ładniej. I nawet tak nie czuć tego wiatru, panie Kobra. Ale już kończymy.
To jest mój show Buteo Buteo. Ja go nie lubię, bo on podobno poluje na kobry. To znaczy właśnie zabójca kobry, Buteo Buteo po łacińsku.
Tak. Tak właśnie jest.
Tak.
Bikeshow uczy. A już kończymy z malkontentstwem przyrodniczo-krajobrazowym, bo jest ładnie w końcu. Zrobiło się. Wyjechaliśmy. Pierwszy większy podjazd dnia. No i jest w końcu panorama na góry, na Pogórze w zasadzie. No i co tu dużo mówić, ładnie jest, no. O to mi chodzi. Tego się spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale fajnie, fajnie. Dziękujemy na razie za trasę, zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że zjedziemy z głównej drogi. To jest coś, co byłoby tutaj
No właśnie, na razie jest główna droga, 20 parę kilometrów, nic się nie wydarzyło spektakularnego.
najbardziej spektakularny był wjazd z Przemyśla, bo Przemyśl był bardzo ładny.
Spektakulare. Przemyśl był bardzo ładny. Ale <laughs> nie możemy to aż po Przemyślu jeździć.
Don't need no deals, I make the deal. Half a ticket to a meal. Lately, I just wanna run it up. Yeah. Kinda check a song.
To jest taki jeszcze lifehack rowerowy. Ktoś kiedyś pytał o czapeczki kolarskie, czemu człowiek sobie tak idiotycznie wywija ten daszek do góry. To drogi widzu, teraz informacja, która ci się bardzo przyda. Daszek kolarski jest tak stworzony w czapeczce, że jak pada deszcz, to sobie go wywijasz tak, żeby ci się nie lało na okulary, ale normalnie to trochę wchodzi w pole widzenia i przeszkadza, więc jak nie pada i nie potrzebujesz, to wywijasz go sobie do góry. Mam nadzieję, że pomogłem. Kochani widzowie z Warszawy, teraz Paweł zaprasza na cykliczny odcinek pod tytułem Kącik Warszawiaka.
Tak, także będą przekazywane informacje najbardziej pożyteczne. Jak dojechać, jak dolecieć, jak asfalty, czy jest płasko, czy stożki na te góry się nadają.
Tak.
Także takie...
Czy jest latte na sojowym?
Tak, czy jest Starbucks generalnie.
Czy jest...
<laughs> Na razie jeszcze nie było. I jakie są kawiarnie? A co jeszcze można? A nie ma góry kawiarni. Także to z tego. No i co jeszcze? No i nie wiem, no. Będziemy na bieżąco jakby reagować, przekazywać informacje najbardziej pożyteczne, <laughs> coś się skrzywi.
Tak. <laughs> Coś mi się zepsuło. A już bez robienia sobie jaj, teraz jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Jak zjechaliśmy z głównej, zrobiło się fajnie. Jedziemy sobie wzdłuż dolinki Potoczka, pod górę. Fajny asfalt. Zaraz będzie znowu lało, ale jest super. W ogóle najlepsze w tym wszystkim jest znowu odkrywanie nowych miejsc, jeżdżenie na rowerze tam, gdzie jeszcze nas nie było, więc to, co chyba najbardziej lubimy robić na bikeshow, więc po prostu jest super. Jeszcze raz dziękujemy za traka.
Takie klimaty teraz trochę jak ostatnio w Kotlinie Kłodzkiej. Mi się przypominają takie podjazdy z takimi serpentynami w dziczy. Ale piękny podjeździk. Super podjazd, nie? Gdzie musicie nam wybaczyć, jeżeli relacja jest trochę rwana, ale nie filmuje się za łatwo niewodoodpornym aparatem, kiedy... O, ale mieliśmy farta, teraz patrz, tam się u góry dzieje, stary.
No tam się tak działo.
<laughs> Tam przed chwilą byli, a w sumie fakt, bo tam była ta zlewa na zjeździe.
Przejechaliśmy.
Czyli tam się to kotłuje.
Deszcz konwekcyjny, tak zwany.
Deszcz konwekcyjny. No jest szalona pogoda. Dobra, moje potrzeby widokowe zostały zaspokojone. Chyba właśnie mamy to, czego tutaj szukaliśmy w okolicy. Pięknie jest, po prostu pięknie. Mimo takiej pogody, jaka jest, no ma to wszystko klimat dzisiaj, więc warto było się wybrać. I faktycznie po tym trochę może rozczarowującym początku jest z kilometra na kilometr coraz ładniej, coraz ciekawiej. Bardzo jestem ciekawy, jak to dalej pójdzie, także pamiętajcie, że traka oczywiście znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem.
My life, I've wondered what I should do. Would you tell me if you knew? Would you hold it above my head? And
Najfajniejsze w tym zwiedzaniu tak Polski po trakach od widzów jest to, że totalnie nie wiesz, czego się spodziewać, nie? Wyjeżdżasz za zakręt, a ta główna droga, no obawiam się, że tak może być cały czas.
Ja myślałem, że ktoś nas chciał wrobić, ale okazało się, że jednak nie.
Tak. Jeden zakręt, jeden skręt i po prostu
I bomba, i patelenka, i są fajne polanki, góreczki, zielono.
inny świat, no. Pięknie.
Nawet słońce tutaj świeci.
Teraz chyba do Arłamowa, a po Arłamowie gdzieś będziemy znowu odbijać. To jest w ogóle śmieszny temat, ale z tego, co się orientuję, to na tym siodełku do bramy Arłamowa, ośrodka, ktoś kiedyś chyba robił Everesting, jeśli się nie mylę. Może napiszcie w komentarzach, czy ktoś kojarzy akcję, ale wiem, że był taki szaleniec, który tutaj właśnie Everesting na tym siodełku cisnął. W Arłamowie byli, pocałowali klamkę. Bardzo miły pan ochroniarz powiedział nam, że raczej kawy się tutaj nie napijemy.
Zawrócili. Kawy się tu nie napije. Możemy się po pandemii zaprosił bardzo serdecznie.
Tak.
Tak, wszystko jest pozamykane, nie ma gości, chyba że się ma rezerwację.
To chyba dokładnie. Teoretycznie nie ma gości. Tak to tutaj wygląda.
No, wszyscy zawodowo. Dużo osób pracuje w majówkę, jak widać.
No właśnie. No ale zaliczyliśmy atrakcję. Więc teraz jedziemy, wracamy siodełkiem. Może coś upolujemy, może jakiś pierwszy sekretarz będzie gdzieś, albo wiesz, jakiś delegat z którejś z zaprzyjaźnionych republik. Zobaczymy. A teraz lecimy dalej. Szybko poszło te 11 km w dół. Teraz będzie pod górkę trochę, ale brzydko dalej nie jest. Po drodze w ogóle była eko Akcja o Turnicki Park Narodowy. Ogólnie dzisiaj chyba emocje tam zbierały dość mocno między jedną a drugą stroną. Ale nie zostaliśmy włączeni na szczęście do żadnej z grup, więc przejechaliśmy bezpiecznie. Ale jest klimacik, nie? Fajna hopka. Piękny podjeździk. Jak widać, są tu też fani MTB. Czy muszą być jakieś fajne trasy? Aj, pięknie. Przyznam szczerze, że ta pogoda dzisiaj dodaje klimatu temu wszystkiemu. Dopóki nas nie zleje, to naprawdę nie ma co narzekać, bo jest tak trochę inaczej. Fajnie to pasuje do tego klimatu, takich trochę dzikich dróg i tego, że przez długi czas naprawdę nie widzieliśmy domów czy samochodów. Fajnie, fajnie, pasuje wszystko.
I've been thinking of how to leave you, just to leave you first.
No to jest rakieta, ta trasa to jest rakieta.
Kosmos, kosmos! Woohoo!
I've been thinking of how to deceive you, to make you leave me first.
No takiego jeszcze nie widziałem asfaltu.
Mega, jest po prostu mega. No i cóż, koniec tej dzisiejszej pięknej przygody. Jeszcze przed nami jutrzejszy dzień. Nie będziemy na razie zdradzać, co planujemy, bo w sumie jeszcze nie wiemy, co planujemy, więc się okaże. Mi się podobało.
20 pierwsze 20 km było nudne po prostu, a potem już było po prostu to, co tutaj najpiękniejsze po prostu. Po prostu poezja po prostu.
Poezja. Te drogi ukryte w ogóle w dolinach, bez ruchu, w sumie asfalt, dobra, może zróbmy takie krótkie podsumowanie, żeby nie było. Widoki od średnio przez ładnych po bardzo ładne, drogi od dobrych po bardzo dobre. W sumie nie było złej, bym nie powiedział, żeby była.
Nie. Nie było. No jakieś tam kawałeczki małe, ale wszystko takie super przyjazne szoską. Nie było.
Super, naprawdę mega fajny klimat.
Widoczki, zielono, pogoda zmienna.
Tak naprawdę było ciekawie i obyło się, nie jesteśmy brudni, jest sucho, więc było spoko.
A zaraz jeszcze zobaczymy jak jedzenie.
Tak, zaraz będzie właściwe, ostateczne zakończenie, czyli test kolejnego poleconego miejsca, czyli Cudawianki. To znowu z polecenia widzów. No wszystko w ogóle z polecenia widzów. Trasa od widza, dzisiaj rano była kawiarnia i ciastko z polecenia, teraz będzie obiad z polecenia, więc dzięki, bo najfajniejsza część tej roboty.
Dzięki wam jemy dobrze.
Dzięki wam jemy dobrze. Fajny test. To jest jedna z fajniejszych rzeczy w tym wszystkim. To jeżdżenie i korzystanie z tras, korzystanie z porad dotyczących jedzenia i ogólnie spotykanie fajnych ludzi. Na trasie swoją drogą dzisiaj spotkaliśmy też widza na rowerze MTB. Dla nas zostawił żonę. Pozdrawiamy również żonę, mam nadzieję, że się potem znaleźli i nie było z tego powodu awantury, ale
A jeszcze był jeden widz, który nas mijał zaraz tutaj przy Przemyślu.
I bardzo się oglądał za tobą, więc też pozdrawiamy.
Tak? To nie zauważyłem.
Tak, być może tak, no bo się za tobą oglądał, więc ja wiem, że zauważyć.
Widocznie właśnie byłem bardzo zajęty walką z wiatrem albo z czymś innym.
Ale potem ja zauważyłem, bo byłem za tobą i też walczyłem z wiatrem, ale tak, oglądał się, więc też pewnie poznał. I też pozdrawiam.
Więc dzięki, oczywiście przepraszamy, jeżeli nie udało nam się z wszystkimi spotkać, ale istotą naszych wyjazdów jest to, że działamy w sposób spontaniczny i nie mamy planu czasowego od rana do wieczora, więc ciężko nam się też umówić z każdym wszędzie na jakąś ustawkę. Jak robimy coffee ride'y, to dajemy znać. Jak jedziemy sobie sami i mamy mało czasu, no to niestety znać nie dajemy i po prostu jedziemy. Natomiast mam nadzieję, że jesteście w stanie na tych relacjach potem znaleźć trochę fajnego materiału ze swoich okolic, bo wiem, że dużej części z Was po prostu zależy na tym, żeby Wasze okolice gdzieś poszły w świat.
Only a matter of time. And it's my biggest fear, don't you know this? Being left behind.